Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie u mnie na kanale i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, <clears throat> będziemy przeprowadzać sobie test kosmetyków marki I T Cosmetic. Będą to dwa kremy C C, jeden damy sobie na jedną stronę twarzy, drugi na drugą i będziemy po prostu test robić trwałości przez dziesięć godzin, bo taki mam dzisiaj intensywny dzień, jest dzisiaj szósta, znaczy jest teraz szósta godzina, jestem już po prysznicu, więc jak dla mnie to jest w ogóle mega, mega wcześnie. Więc jestem trochę niewyspana, będę do Was mówić jeszcze mniej składnie niż normalnie, ale no mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jeśli oczywiście podoba Wam się taki filmik, to zostawcie jakiś znak po sobie, jakiś komentarz, lajka oraz bardzo serdecznie Was proszę i zapraszam do subskrybowania kanału. A teraz przechodzimy już sobie do testu. Na twarzy mam nałożoną tylko swoją codzienną, poranną pielęgnację, zakładam swoją opaskę. Często mnie pytacie o te opaski, które używam do makijażu. Ja je mam akurat od siebie ze strony. Oczywiście adres mojej strony Wam podlinkuję. Oraz często zadajecie mi pytania na Instagramie, czym się teraz zajmuję, jeżeli mamy lockdown i nasze studia są zamknięte. Więc prowadzę sklep z biżuterią, tak jak mówiłam już na, w, w pierwszym filmiku bodajże, ale oczywiście nagram dla Was filmik mniej więcej, jak wygląda moja praca i jak to robię, bo często się pytacie, dlatego obiecuję nagrać coś takiego. I co teraz? Teraz przejdziemy sobie, ja się wszystko otwarłam z pudełek tylko, więc nagram takie pierwsze wrażenie. Styczność z tą marką już miałam, nie ukrywam, i był to w wersji travel właśnie, czyli takiej małej podróżnej krem C C. Ten standardowy, ten srebrnym, szarym takim opakowaniu, on mi się już kończy. Dwa kolejne zamówiłam właśnie różowy i zielony, czyli rozświetlający oraz taki matowy. Taki matujący, on jest bardziej zielony. One się różnią też filtrami S P F-em, bo zielony ma czterdziestkę, a różowy ma pięćdziesiątkę. Ten szary też miał pięćdziesiątkę. Ten szary mi się bardzo, bardzo sprawdził, co ja nie jestem fanką kremów B B, ale faktycznie był fajny, dlatego zamówiłam sobie więcej kosmetyków i co, i przeprowadzę dla Was test. Jeśli chodzi o opakowania, są one bardzo poręczne, wygodne, z taką pompką, także fajnie. I tutaj mamy bazę. Baza jest niwelująca pory. Zobaczymy, jak sobie da radę ona z moimi porami. Wiecie, że ja na co dzień normalnie używam jako bazę kremu też C C z Evelina Magic Skin, ale on na przykład no fajnie wyrównuje kolory, faktycznie sprawia, że ten podkład na nim się trzyma, jednak sam jako sam jest dość słaby. Te na pewno są z I T Cosmetic bardziej kryjące. Przynajmniej ten szary. Sprawdzimy sobie te dwa pozostałe. Czy są takie same, czy są troszkę inne. Najpierw dam sobie go na rękę i ma, jeśli chodzi o zapach, to jest on taki bardzo delikatny, praktycznie bez zapachu. Konsystencję ma taką dość gęstą, ale nie czuć, żeby lusterko spadło. <laughs> Nie czuć, żeby ona była taka tłusta. Także powinien być fajny, jeśli chodzi o samą konsystencję. Ja go sobie nałożę. A Wy oczywiście dajcie znać, czy stosowałyście coś z tej firmy, czy miałyście styczność z nią. Ceny tych produktów, bo ja nie powiedziałam, to zamawiałam je przez stronę I T Cosmetic tutaj w Anglii. Wiem, że w Polsce do kupienia są chyba w Douglasie. Także ceny tutaj angielskie Wam napiszę, bo teraz już nie pamiętam. Wiem, że podkłady, te kremy C C są na pewno po trzydzieści dwa funty. Ale resztę cen nie pamiętam, więc Wam je tutaj wypiszę, żebyście miały. Dajcie znać oczywiście, tak jak zaczęłam chyba mówić, ale nie skończyłam, w komentarzu, czy Wy stosowałyście kiedyś coś z tej firmy, czy używałyście, czy byłyście zadowolone. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Więc tak, jeśli chodzi o tą bazę, poza podglądem, czyli w lusterku z bliska, jak zobaczę, to jeśli chodzi o wyrównanie kolorytu, no to ona nam go nie wyrównała. Jeśli chodzi o pory, no to coś nie coś może są one zakryte, ale na pewno nie mają, nie są tak dobrze, bardzo dobrze zakryte, więc bazę oceniam póki co na średnią. Zobaczymy, jak się będzie na niej sprawował ten podkład, ten krem. One też mają właśnie aplikator z pompeczką. I dam sobie jeden i drugi na rękę. Czy on jest coś jasny, mi się wydaje, w porównaniu do tego ciemnego. Oba są w odcieniu medium. Jedna i druga. I patrzcie. Wow. <clears throat> Tu jest ten różowy. I zobaczcie, ile on jest ciemniejszy od tego zielonego.
Mega różnica. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać na twarzy. Bo jak będę chodzić przy moim dzisiejszym ważnym dniu, gdzie naprawdę mam masę spraw do załatwienia, z jedną stroną twarzy innego koloru, drugą innego. No nic, zobaczymy. Najpierw ten zielony, nakładam go tym palcem, na którym mam ten zielony. Jeśli chodzi o zapach tych produktów, no to jest on taki bardzo, bardzo delikatny, więc fajnie. To nie, jak ktoś nie lubi mocno zapachowych kosmetyków, no to fajnie. Tutaj ten, a tutaj ten. Nie, no na twarzy już nie widać aż tak bardzo różnicy tych kolorów. To sobie trochę za wysoko do oka podjechałam, no ale cóż. Pod oczy będziemy używać od nich korektora. Więc czystym palcem sobie wybiorę trochę tego produktu. A to może sobie rozsmaruję gąbeczką. Więc sprawdzimy przy okazji, jak one się zachowują pod palcami, pod gąbeczką. Palcami się naprawdę fajnie nim, z nim, że tak powiem, pracuje. Natomiast z gąbeczką w sumie też. Ale mega widać tą różnicę kolorystyczną. Albo tylko ja ją widzę. Dajcie znać koniecznie, czy wy też ją widzicie. I teraz drugą stronę gąbeczki sobie ten jeszcze klepiemy tutaj. No i akurat w tym momencie, nie wiem, na twarzy jakoś mega dużo jakichś niedoskonałości, więc też ma dość ułatwione zadanie, bo na pewno to jest jednak krem C C, pamiętajcie o tym, więc on nie będzie miał takiego krycia jak jakiś mega mocny podkład. Nie spodziewajmy się cudów, ale jak na krem C C naprawdę ma fajne krycie.
Nie, no ogólnie wyrównały się na te kolory. Więc nie jest źle. Myślałam, że będzie gorzej. Gdzie <clears throat> ja sobie dałam jedną warstwę i myślę, że ona spokojnie wystarczy, więc nie jest źle. Co chciałam na co zwrócić Waszą uwagę. Ta strona z tym różowym jest bardziej taka rozświetlona, bo on jest taki rozświetlający i faktycznie widać tą różnicę pomiędzy jedną a drugą stroną. To jest taka bardziej matowa, taka bardziej, wiecie, yy, nieżywa, w sensie no nie ma ona takiego blasku, nie jest tak jak ta strona, także na pewno efekt, jeśli chodzi na przykład ja, jaki lubię podkładu, czy też właśnie kremów takich, to wybieram zdecydowanie jednak tą rozświetlającą i ta normalna szara, ona też jest właśnie podobna. Resztkę sobie wklepuję tutaj w powiekę. I co? Kolejnym <clears throat> produktem, jaki mam, to jest korektor pod oczy. Korektor mam w odcieniu light, czyli ton jaśniejszy od tego, jakie są podkłady, więc myślę, że będzie ok. Te odgłosy dziwne, co słyszycie, to jest cały czas moje lusterko, które mi notorycznie spada. To, że go jeszcze nie rozbijam przez tyle lat, to jest cud. Jeśli chodzi o korektor, on jest w takiej buteleczce, jego pojemność to jest dziesięć i pół mililitra, podkładów, bo nie powiedziałam, jest trzydzieści dwa. On ma tutaj taki pędzelek, pędzelek jest dość mały, ale nabiera bardzo dużo produktu. Ja go sobie tutaj dam pod oczy. I wklepię sobie Beauty Blenderem takim mniejszym właśnie, co mam pod oczy. Faktycznie widać to rozjaśnienie pod okiem. A reszta w powiekach.
Całkiem resztką już tutaj w nos, czubek nosa i tutaj. Tutaj sobie właśnie też tak lubię rozświetlić twarz. Mm. Jeszcze go sobie tutaj troszkę dołożę, ponieważ mam dość wielkie sinice pod oczami, bo jestem naprawdę niewyspana. Nie jestem nauczona wstawania w tej godzinie. Ale czasami trzeba. I dzisiaj właśnie nastał ten czas i co ja sobie wymyślam? A, zrobię sobie test. Idealny pomysł. Ale widzicie, lepiej to wygląda. I tutaj resztę sobie przyciągnę trochę jeszcze na szyję, żeby wyrównać ją kolorystycznie, chociaż chciałam dość niepiękną pogodę, więc na pewno biorę coś bez dekoltu. I właśnie resztki z gąbeczki z tego podkładu tutaj sobie rozetrę jeszcze na szyi. Gdzie powiem Wam, naprawdę fajnie to wygląda dość, przynajmniej na ten moment i na tą chwilę. I teraz nie wiem, jak to będzie wyglądać, dlatego że wiecie, że ja nie używam pudru na co dzień. Kupiłam sobie natomiast od nich puder Bye Bye Pores. Jest taki, w takim opakowaniu oczywiście dotkłam go przed chwilą, więc jest już pełno śladów moich paluchów. Otwieramy. Mamy lustereczko takie i puder jest biały. Zrobimy sobie swatcha. Jest mega matujący, jak widzimy. Nie ma zapachu. W ogóle wszystkie te kosmetyki nie mają zapachu. Jest mega matujący, także zobaczymy, się wezmę taki puchaty pędzelek. On ma końcówkę różową, nie to, że jest e, brudno od różu albo coś. Dam sobie trochę właśnie pod oczy. No w sumie całą twarz sobie trochę przypudruję po prostu. Zobaczymy, jaka będzie jego trwałość i czy faktycznie zniweluje nam te pory przez cały dzień.
Ja na przykład na co dzień nie lubię używać pudru, dlatego że uważam, że puder, w ogóle lubię właśnie takie rozświetlone wykończenie, czyli takie kremowe, a nie pudrowe. Dajcie znać, jak wy w komentarzu oczywiście wolicie. Na tą chwilę makijaż prezentuje się tak. Hmm, widzicie, no nie jest on idealnie jednolity. Mam tu jakieś zmarszczki, ale mam tu jakieś punkty wypryskowe, których ja sobie akurat no, nie będę tuszować, gdyż no mówię, to jest krem C C. <clears throat> Nie jest to, wiecie, żaden e, mocno kryjący podkład. Mówię, są to takie no, delikatne, naturalne przebarwienia, które mi tak bardzo nawet nie przeszkadzają na co dzień, więc no nikt nie jest doskonały, tak? Nawet ja. <laughs> Więc no cóż. Więc ja teraz wymaluję sobie tylko delikatnie oczy i wykonturuję twarz. Wrócę do Was już z pełnym, gotowym makijażem. No i co? I później wrócę do Was również z podsumowaniem. Także zaraz się widzimy. Kochani, specjalnie konturowałam twarzy, żebyście coś zobaczyli, coś Wam pokazać. Zobaczcie, jak ten podkład... <clears throat> Nie, nie wiem, czy to jest wina podkładu, bazy, czy też pudru. Myślę, że pudru. Jak on mega mocno wysuszył skórę. Tutaj mamy jakieś odstające w ogóle mm, skórki. No, powchodził tak mega tutaj, zebrał się w zmarszczkach, że to jest nie do pojęcia, wygląda to strasznie. Ja teraz będę próbować to wykonturować jakoś swoim standardowym. Mieszam sobie dwa swoje ulubione odcienie brązu. Z tej paletki już Wam kiedyś o nim wspominałam. Ale nie no, ogólnie nie pokocham się z tym pudrem. Czuję to, znaczy ja ogólnie nie kocham pudrów. Chociaż ostatnio pod oczy odkryłam coś, co będę oczywiście nagrywać dla Was na kanale. Ale to jest jedyny pod oczy pod puder, jaki mi się zdarza czasami po prostu stosować. Ale z tym jaśniejszym odcieniem brązu próbuję sobie tak trochę przybrązowić i uratować trochę sytuację, bo czasami właśnie stosuję ogólnie ten jaśniejszy odcień, tutaj brązowy, do jako po prostu puder właśnie.
Mam nadzieję, że trochę on uratuje sytuację, bo naprawdę no, ten puder wygląda strasznie. Ja pędzelkiem do rozświetlacza, później jak zadaję ten róż, to później go tak ładnie sobie blenduję, żeby on nie był taki mocny. Bo kto mnie zna, ten wie, że ja nie lubię mocnego makijażu. I resztę już na całą twarz. I teraz jeszcze tylko troszkę rozświetlacza tego slika. I ja sobie zawsze mieszam tak te dwa odcienie na pędzelku. I troszeczkę tylko tutaj. I co? I wracam do Was, kochani, już po moim dniu dzisiejszym intensywnym. Trzymajcie kciuki, muszę daleko jechać, ja nie lubię ostatnio. Na usta z Miss Rose Professional Makeup kolor zero dwa Sweet Girl. Jest to po prostu moja ukochana matowa pomadka, którą męczę, męczę, męczę i na to dodaję błyszczyk. I ona już jest w takim opłakanym stanie. Tutaj do niej mamy konturówkę, konturówki już w ogóle nie ma, więc ja teraz daję sobie na usta tylko troszkę właśnie tej pomadki. Ona już złamała mi się chyba z dziesięć razy. I wypada czasami właśnie. Ale powiem Wam, no jest tak genialna. Jeśli znacie jakiś podobny odcień, dajcie koniecznie znać. Jaki i z jakiej firmy. Chętnie sprawdzę, bo to było naprawdę super, ale no czuję, że jedni są policzone. Niestety. I co ona robi ważnego? Mega wybiela zęby. Znaczy nie tyle, że ona wybiela zęby, po prostu nasze zęby przy niej wydają się bielsze. <clears throat> A na tym punkcie mam hopla, jak wiecie.
Albo i nie wiecie. To osoby, które mnie znają, to wiedzą. No to troszkę błyszczyku. I jadę, wrócę do Was z update'em za jakieś osiem dziewięć godzin. Teraz mam godzinę szóstą, więc myślę, że około czwartej, piątej dopiero najwcześniej będę w domu i wtedy do Was wrócę. Mam nadzieję, że ten makijaż to wytrzyma. Do zobaczenia. I wracam, kochani, do Was już z update'em po całym dniu. Jest godzina osiemnasta. I co chciałam powiedzieć? Oprócz tego, że korek-, ten puder zebrał się strasznie tutaj w zmarszczkach, wszystkie niedoskonałości są już rzeczywiście widoczne, na brodzie to w ogóle tragedia, więc no generalnie na bardzo, bardzo intensywne dni, no to Wam nie polecam tego jako mocnego krycia. Zresztą no ten puder mega wysuszył skórę, a pory są bardzo widoczne, tak jak widzicie tutaj z bliska, więc no nie, nie polecam. Z tym, że same jeszcze B B będę stoso-, próbować testować na swojej bazie i zobaczę, jaką mają one trwałość, tak jak stosowałam ten szary, także mam nadzieję, że będzie ok. No i cóż, oczywiście dam Wam znać w kolejnych filmikach, jak, e, sprawdziła mi się same te, e, podkłady bazy. Spróbuję jeszcze też pod inny podkład, zobaczymy, jak będzie sobie radzić. Jednak mówię, no z bazy i z pudru jestem najmniej zadowolona, jeśli chodzi o sam korektor. Naprawdę fajnie trzyma, widać go nawet teraz, że no, troszkę tutaj się zebrał, no ale mówię, to był dość intensywny dzień, więc no miał prawo, tym bardziej, że ja mam alergię i bardzo mi oczy łzawiły, także mógł on gdzieś tutaj delikatnie spłynąć. Mówię, na pewno gorzej jest pod tym okiem, dlatego że to oko mi bardziej łzawi. Także co? Dziękuję Wam serdecznie za dziś i widzimy się już niebawem w kolejnym filmiku. Całuję, pozdrawiam, pa pa!